Prąd za 1 grosz, czyli zarabiajmy na prądzie tak, jak zarabiają najbogatsi. Bo najbogatsi zarabiają na prądzie na blokach gazowych. Nie tylko w Polsce, bo w Polsce tych kilka elektrowni gazowych, które są, przynosi bardzo duże zyski swoim właścicielom, ale również na przykład Słowak postawił blok gazowy w Wielkiej Brytanii. Jest to najbardziej opłacalna elektrownia, stan za zeszły rok, w Wielkiej Brytanii. No to jeżeli oni tak zarabiają, to może i my też możemy, bo wiesz co, jak widzę takie rzeczy, to mi się od razu włącza, a biedniejsi też powinni tak zarabiać. No i policzyłem i się okazuje, że można, bo ja wcześniej myślałem, że nas zatrzymuje technologia i wcześniej zatrzymywała nas technologia, nie? Bo jak oni mają te bloki gazowe, to oni je mają na turbinach gazowych i sprawność turbiny gazowej to nie jest wcale tak dużo, bo to jest 40%. Ale oni mają je na turbinach gazowych połączonych z turbiną parową. I w tym momencie sprawność jest już 60% i my do takiej technologii nie mamy dostępu. I to jest spory problem, dlatego że wiesz co, jeżeli policzmy to na LPG, nie? Litr LPG to jest 3,80 i to jest 26 kWh. Więc jeżeli z tych 27 kWh oni są w stanie uzyskać 18 kWh prądu, a my, gdybyśmy chcieli użyć silnika tłokowego, takiego bardzo sprawnego, ale jednak silnika tłokowego, to moglibyśmy uzyskać maksimum 9 kWh prądu, no to to oznacza, że jesteśmy po prostu o 50% mniej sprawni. Nie? No i to zabija cały biznes. Otóż nie. W tej chwili równowaga sił się zmieniła, dlatego że weszły tanie baterie. Co to ma do tego bateria do sprawności silnika? Otóż ta sprawność 60%, ona jest czasami jeszcze większa w momencie, kiedy to jest elektrownia z ciepłownią, elektrociepłownią. Dlatego, że wtedy te 40% energii, które nawet w tej bardzo sprawnej turbinie ulatuje w powietrze, te 40% energii możemy sprzedać jako ciepło. Otóż ja Cię namawiam, żebyś to ciepło sprzedał sam sobie na początku. Bo jeżeli weźmiemy taki mały, niedrogi, bezgłośny i bezobsługowy generator 10 kW, nie? To do tej pory myśmy go nie mogli używać. Poza warunkami, wiesz, gdzie zerwało napięcie czy coś. Dlaczego zapytam? Otóż dlatego, że on pracując nam przez całą dobę, może i pracowałby z dużą sprawnością, no bo możemy uzyskać te ciepło, nie? Ale kto z nas potrzebuje 240 kWh prądu każdego dnia, każdej doby? No nikt nie ma takich rachunków, rozumiesz?
Dlatego to był problem, dlatego że jak generator chodzi, to zużywa paliwo zawsze, nawet jak my tego prądu nie odbieramy, nie? No i na dodatek tego ciepła też było trochę za dużo. No bo 15-17 kWh energii cieplnej, które jesteśmy w stanie odebrać z każdego litra gazu, to też jeżeli ten generator będzie chodził przez 24 godziny, to nawet tego ciepła mamy za dużo. No i rozumiesz, dlatego baterie zmieniły w ogóle układ sił. Bo wyobraź sobie, że bierzemy taki generator. Weźmy, niech to będzie generator 10 kW, nie? No bo ja wolałbym 5-kilowatowy, ale nie ma w produkcji w tej chwili. Ale o tym za chwilę. Taki 10-kilowatowy generator załącza nam się w momencie, kiedy spada nam temperatura w domu, dokładnie jak pompa ciepła, bo oprócz tego, że to jest generator prądu, to on jest dla nas monoblok pompą ciepła, czyli podłączamy go do ogrzewania domowego dokładnie tak, jakbyśmy podłączali pompę ciepła, czyli albo jakikolwiek piec tak naprawdę. Czyli podłączamy dwie rurki i mamy już ogrzewanie domu. Nie? Ten generator załącza nam się, bo one się załączają automatycznie, ustawiamy, że jak temperatura w domu na przykład spadnie poniżej 19 stopni, to on ma nam się załączyć, dokładnie tak jak pompa ciepła. Załącza nam się i powiedzmy, że pracuje pół godziny, nie? Pracuje pół godziny. W tym czasie produkuje nam 5 kWh prądu i 6-7 kWh ciepła. I potem prawdopodobnie się wyłączy. Dlaczego? Dlatego, że te 7-8 kWh energii cieplnej to jest pojemność takiego średniego układu ogrzewania domu bez dużego bufora, bo też chodzi o to, żeby nie generować kosztów. Skoro mamy takie źródło ciepła, które robi nam ciepło wtedy, kiedy tylko chcemy, to po diabła jeszcze montować 1000 albo więcej litrowy boiler, skoro tutaj możemy po prostu, generator może się załączyć co 3-4 godziny i dogrzać nam dom, nie? I teraz my magazynujemy ten prąd do momentu, do którego nie wrócimy do domu na przykład, bo to wszystko działo się o 11, więc jeszcze raz generator załączy się o jakiejś 16 i my przyjeżdżamy do domu i mamy pełną baterię prądu i mamy nagrzany dom. No dobrze, ale to jak to się ma do prądu za 1 grosz albo i mniej niż 1 grosz? Otóż policzmy. Jeżeli litr gazu kosztuje 3,80, normalnie na stacji, jak kupujesz w hurcie do wielkiego zbiornika, to kupujesz go wtedy, kiedy jest tanio, bo tyle to wystarczy na cały rok. I ten litr gazu to jest 27 kWh energii.
My z tego powiedzmy, że uzyskamy 10, no 9 kWh energii elektrycznej i niezbyt optymistycznie 15 kWh energii cieplnej. Energię cieplną pozwoliłem sobie policzyć po cenach gazu, bo w tej chwili Polacy przestali montować pompy ciepła, wszyscy montują gaz. Więc gaz kosztuje 25 groszy za kilowatogodzinę. Za kilowatogodzinę energii, bez kosztów przesyłu. Także to wyjdzie jeszcze drożej, ale powiedzmy, jeżeli mamy 15 kWh tej energii cieplnej razy 25 groszy, to to jest 3,75. A my za cały litr gazu, czyli 15 kWh energii cieplnej i 10 kWh, czy tam 9 kWh energii elektrycznej, za całość tego zapłaciliśmy 3,80. No to 3,80 minus 3,75 to zostaje nam 5 groszy na 9 kWh energii elektrycznej. To według mnie to jest równanie, które rozwala rynek. Ja wiem, wiesz, od kilku dni, dlatego ten film tak się spóźnia, od kilku dni szukamy z kolegą Jimmym zresztą generatorów takich, jak nam są potrzebne, dlatego że w tej sytuacji generatory diesla nie mają sensu. Paliwo dieslowskie jest dużo droższe, to jedno, w sensie w przeliczeniu na kilowatogodziny, ale drugie, że diesle przy domu są może nie tyle głośne, ale te dudnienie jest częstotliwości, które są z silnika dieslowskiego, zwłaszcza takiego stacjonarnego, bardzo dobrze przenosi ziemia, nie? Więc co z tego, że my go wygłuszymy i nie będzie go prawie słychać, skoro niestety tą wibrację będzie czuć, nie? Więc tutaj stanowczo chcemy, a dwa, że wiesz co, generatory gazowe są tak, czyste, bo gaz jest uznany za czyste paliwo, można domieszać do niego biogaz, można domieszać do niego wodór, tak jak robią co niektórzy i biorą za to 180 milionów euro dopłaty. Pozdrawiamy córkę Kulczyka. Można używać biogazu, można używać systemu do zgazowywania biomasy. Mało tego, można nawet zgazowywać węgiel i zasilać to gazem uzyskiwanym z węgla. Tak się też często robi. Więc nie dość, że jest to rozwiązanie bardziej praktyczne i bardziej elastyczne, jeśli chodzi o paliwo, to jeszcze na dodatek jest to rozwiązanie tańsze i też dostępne dla ludzi, którzy albo nie chcą kupić gotowego urządzenia, albo po prostu uczciwie, no nie stać ich na wydatek 50 tysięcy złotych, dlatego że jeżeli masz sprawne ręce, jeżeli masz lekkie pojęcie o mechanice samochodowej i jesteś w stanie na przykład odczytać tabelę momentu obrotowego dla danego niedużego silnika, przyjmijmy na przykład silnik Seicento, to okaże się, że poniżej 2000 obrotów ten silnik ma już moc wystarczającą, żeby oddać 7 kW na wale, nie? Więc tak pomyślałem, że zróbmy to dwutorowo, że po pierwsze produkt, z jednej strony produkt na gotowo, no bo są osoby, które nie są w stanie poświęcić kilku miesięcy życia na to, żeby to doskonalić, ale z drugiej strony wydaje mi się, że jako że jest to bardzo nowy typ urządzenia, to przydałby się projekt w formie open source'u, czyli tak, że wszyscy dzielimy się informacjami i one są ogólnie dostępne dla wszystkich, a my ze swojej strony zapewniamy tanie prądnice do tego projektu. Czy będzie to 5 kW, czy będzie to 10 kW w tej formie open source'a, no to musimy sobie wszyscy razem policzyć. Ja ciągle wierzę w tą inteligencję stada pawianów. Natomiast jeżeli Cię to zainteresowało i chciałbyś się w to pobawić, to zapraszam na stronę, bo wydaje mi się, że tak jak teraz wchodzą spółdzielnie również na terenach gmin wiejsko-miejskich, nie? Czyli taki generator byłby genialnym źródłem energii dla spółdzielni. Taki generator w kilku różnych wielkościach byłby również genialnym źródłem energii dla firm, takich niedużych, nie? A już zwłaszcza dla warsztatów samochodowych, no to w ogóle wiesz, wygląda na ideał, nie? No bo dlaczego bogaci, którzy i tak są bogaci, mają na nas zarabiać, a dlaczego nie mamy zarabiać my? No, prąd poniżej 1 grosza to według mnie jest rzecz, nad którą warto się pochylić. Co ty na to?
Underneath holds about a gallon of oil, oil filter. This is the catalytic converter that keeps the exhaust very clean. The air filter is in this container here. These are all various silencers on the system to make the system run quietly. The black hoses are all cooling lines. It's a liquid cooled engine. All the heat in the engine's cooling system, lubrication system, and exhaust system is captured. And that's where the 12,000 BTUs per hour of heat comes from. And that hot coolant is transferred through these lines over to the HI module to transfer the heat into the heating system.
The engine electronics, the engine control management computer is under this cabinet here. The inverter electronics are here to control the 240 volt AC 60 cycle output from the system. And all the relays needed to interconnect to the grid are built into the system.